Donald Trump ponownie na czele światowej polityki. Czy jego powrót do Białego Domu stał się koszmarem dla Władimira Putina? U S A wysyłają bezprecedensowe ultimatum Kremlowi. Jakie kroki podejmie Trump, aby rzucić wyzwanie Rosji? Czy Putin rzeczywiście boi się Trumpa? Czy nowy prezydent U S A szykuje odwet na Rosji? Czy świat stoi na krawędzi największego konfliktu od czasów zimnej wojny? To może zmienić losy świata. Pełna analiza już teraz. Trump wraca do gry. Putin pod presją. Wielu ekspertów twierdziło, że Trump i Putin mieli poprawne relacje podczas pierwszej kadencji amerykańskiego prezydenta. Jednak teraz sytuacja diametralnie się zmienia. Po powrocie do Białego Domu Trump ogłasza twardy kurs wobec Rosji. Czy to koniec specjalnego statusu Rosji w geopolityce? Czy Trump wprowadzi najsurowsze sankcje w historii? Czy U S A są gotowe na konfrontację z Kremlem? Amerykańskie ultimatum dla Putina, co w nim jest? Ograniczenie wpływów Rosji w Europie. U S A chcą zablokować rosyjskie interesy i zmusić Europę do całkowitego odcięcia się od Moskwy. Dwa sankcje bez precedensu. Gospodarka Rosji może zostać dotknięta nowymi, drakońskimi restrykcjami. Trzecia. Zwiększona obecność wojskowa NATO w Europie. Trump chce rozmieścić więcej wojsk w Polsce, Rumunii i krajach bałtyckich. Czwarty. Zerwanie tajnych porozumień. Koniec z politycznymi układami. Czy Kreml ma powody do obaw? Putin. W kleszczach. Czy Kreml ma plan? Rosja od lat przygotowywała się na starcie z U S A, ale czy przewidziała powrót Trumpa? Putin od dawna stawia na strategię siły, ale czy teraz będzie musiał zmienić kurs? Możliwe reakcje Rosji, militarna demonstracja siły. Rosja może przeprowadzić nowe testy rakietowe i zorganizować wielkie manewry wojskowe przy granicach NATO. Groźba ograniczenia eksportu surowców. Moskwa może straszyć Europę odcięciem od gazu i ropy. Nowa fala cyberataków. Rosyjscy hakerzy mogą uderzyć w amerykańskie systemy informacyjne. Zbliżenie z Chinami. Putin może poszukać wsparcia u Xi Jinpinga, aby przeciwdziałać presji Zachodu. Czy Putin zaryzykuje bezpośrednią konfrontację z U S A? Trump kontra Putin. Czy świat zmierza ku otwartej konfrontacji? Nigdy wcześniej U S A i Rosja nie były tak blisko nowego globalnego kryzysu. Czy Trump rzuci Kremlowi wyzwanie, którego Putin nie będzie w stanie odrzucić? Trzy kluczowe scenariusze. Jeden. U S A ostatecznie złamie Rosję ekonomicznie. Nowe sankcje mogą doprowadzić Rosję do poważnego kryzysu. Dwa. Militarna konfrontacja na granicy NATO. Jeśli Rosja nie ustąpi, może dojść do starć na terytorium Europy Wschodniej. Trzy. Putin kontratakuje politycznie. Kreml może próbować wywołać destabilizację w U S A poprzez media, wybory i tajne operacje. Który scenariusz okaże się prawdziwy? Czy jesteśmy o krok od nowej zimnej wojny, a może nawet globalnego konfliktu? Europa w rozkroku. Czy U E odwróci się od Rosji? Unia Europejska od lat lawiruje między U S A a Rosją, ale teraz Trump nie daje jej wyboru. Czy Niemcy i Francja staną po stronie Ameryki? Czy Polska i kraje bałtyckie odegrają kluczową rolę w tej konfrontacji? Czy Moskwa straci wpływy w Europie? U S A mogą wymusić na U E twarde stanowisko wobec Rosji. Czy Putin straci sojuszników na Zachodzie? Co się stanie w najbliższych miesiącach? Świat stoi przed historycznym przełomem. Czy Putin ustąpi, czy podejmie rękawicę rzuconą przez Trumpa? Jakie kolejne kroki podejmie Biały Dom? Czy Rosja odpowie agresją? Czy Europa zjednoczy się przeciwko Putinowi? Jedno jest pewne, napięcie między U S A a Rosją osiąga najwyższy poziom od dekad.